Kemko to producent kosmetyków samochodowych i płynów eksploatacyjnych. Bogata oferta produktów opiera się o technologię badaną i testowaną z powodzeniem w Stanach Zjednoczonych. Głównym celem firmy jest wprowadzenie rozwiązań proekologicznych. Cechami charakteryzującymi produkty Kemko jest łatwość w aplikowaniu, wysoka jakość i długotrwałe działanie. Kemko wykorzystuje przy produkcji swoich produktów technologię Nano Plus. Dzięki niej kosmetyki samochodowe odznaczają się większą odpornością na promieniowanie U V, gładszymi powierzchniami w miejscach stosowania produktów, działaniem grzybobójczym, dezodorującym i odpychającym kurz, a także skuteczniej zabijają bakterie, zwiększają hydrofobowość powierzchni, są bardziej skuteczne i biodegradowalne. Firma opatentowała specjalne, praktyczne butelki do trzymania i dozowania kosmetyków. Mają dwie funkcje: spray and stream. Są wielokrotnego użytku i cechują się ergonomicznymi rozwiązaniami. W ofercie Kemko znajdują się produkty z serii Professional, przeznaczone do pielęgnacji auta, szampon, wosk, preparaty do usuwania owadów czy płyny do zabrudzeń. Emulsje zapachowe produkowane są w szesnastu rodzajach. Przed użyciem preparatu należy go mocno wstrząsnąć. Intensywną woń osiąga się bez rozcieńczania płynu. Wygodna butelka ze spryskiwaczem umożliwia dotarcie do najgłębszych zakamarków auta. Trzecią pozycję zajmują płyny eksploatacyjne. Oferta dostosowana jest do warunków termicznych panujących na zewnątrz. Płyny dostępne są w wersji letniej i zimowej. Produkty Kemko dostępne są w każdym województwie kraju. Najwięcej punktów sprzedażowych znajduje się w centralnej i południowej Polsce.